Witam Was na wykładzie z serii Angielski to mus, niemiecki Twój plus. Dzisiaj będzie mowa o czasownikach nieregularnych w czasie teraźniejszym. W dzisiejszej prezentacji przedstawię Wam przykłady czasowników nieregularnych, przeanalizujemy ich odmianę. Te czasowniki nieregularne użyjemy w zdaniach i na koniec prezentacji pokażę, jak tworzy się tryb rozkazujący czasowników nieregularnych. Jak rozpoznać, czy czasowniki są nieregularne w czasie teraźniejszym? Otóż za każdym razem, kiedy uczymy się czasownika, musimy sprawdzić w słowniku, czy jest to czasownik regularny, czy nie. Jeśli czasownik jest regularny, słownik nie podaje form obok, natomiast jeżeli jest czasownik nieregularny, to zawsze, tak jak tutaj w przykładzie na slajdzie widzicie na dole, to zawsze podane są w nawiasie trzy formy. Schreiben i w nawiasie mamy schreibt, schrieb, geschrieben. Ta pierwsza forma schreibt to jest właśnie ta, która nas interesuje, bo to jest forma czasownika nieregularna w czasie teraźniejszym. Jeżeli czasownik odmienia się regularnie, to z poprzednich wykładów wiecie, że on się odmienia ich frage, du fragst, er sie es fragt, wir fragen, ihr fragt, sie, sie fragen, prawda? Dodajemy tylko końcówki do tematu czasownika. Inne przykłady czasowników nieregularnych, formy tych czasowników znajdziecie w słownikach. Fahren i w słowniku w nawiasie jest napisane fährt, fuhr, gefahren. I znowu mówię o tym, że pierwsza forma tego czasownika to jest właśnie ta forma, która nas interesuje na dzisiejszym wykładzie. Fährt to jest forma czasu teraźniejszego do trzeciej osoby liczby pojedynczej, natomiast fuhr to jest czas przeszły preteritum i gefahren to jest czas przeszły perfekt, jeżeli już znacie czasy. Czyli do fahren interesuje nas fährt, do bleiben bleibt, tragen trägt, gehen geht, geben gibt, lesen liest. Na czym polega nieregularność w odmianie? Jak to się dzieje? Po czym mamy poznać, że czasownik jest nieregularny? Otóż otrzymuje on takie same końcówki jak przy odmianie regularnej, natomiast zmianie ulega samogłoska rdzenna, samogłoska w temacie i ulega ona zmianie wyłącznie do drugiej i trzeciej osoby liczby pojedynczej. To oznacza, że w pozostałych osobach ten czasownik odmienia się regularnie. Mamy dla przykładu czasownik machen, który jest czasownikiem regularnym w tabeli i czasownik nieregularny sehen, widzieć. Jak się przyjrzycie tej tabeli, to widać, że zarówno machen i sehen wszędzie mają takie same końcówki. Ich, e, du, s, ty, er, sie, es, ty i tak dalej. Natomiast nieregularność jest zaznaczona na różowo, czyli samogłoski, które ulegają zmianie, samogłoski rdzenne, wytłuszczone są i zaznaczone innym kolorem. W związku z tym mamy ich sehe, alle, du siehst, er, sie, es sieht. Nasze e w słowie sehen zamieniło się na i e.
Następne pytanie, często zadawane przez uczniów, czy wszystkie czasowniki nieregularne, czyli te, które znajdziecie w tabeli, odmieniają się nieregularnie w czasie teraźniejszym? Otóż tu Was zaskoczę odpowiedzią, nie, nie wszystkie. Tylko niektóre czasowniki nieregularne odmieniają się również nieregularnie w czasie teraźniejszym. Na czym polegają te zmiany? Otóż czasowniki z samogłoską rdzenną a ulegają przegłosowi na a umlaut. I to możemy powiedzieć śmiało, że są to wszystkie czasowniki. Wyjątek tutaj stanowi jedynie czasownik haben. Natomiast nie wszystkie czasowniki, które mają samogłoskę rdzenną e, muszą się odmieniać nieregularnie. Są takie czasowniki, które mimo że mają e w temacie, będą się odmieniały regularnie, a są umieszczone w tablicach gramatycznych, bo one w czasach są nieregularne, tak? Na przykład mamy heben, podnosić, to jest heben, hob, gehoben, jak znajdziecie w tabelach, natomiast w czasie teraźniejszym ten czasownik odmienia się regularnie. Ich hebe, du hebst, er hebt. Natomiast jeżeli czasownik odmieniany jest nieregularnie i ma samogłoskę e w temacie, to ta zmiana może następować w dwojaki sposób. Albo e zamieni się w i, tak jak w przykładzie geben, ich gebe, du gibst, er sie es gibt, albo zamieni się na ie, jak w przykładzie sehen, widzieć, ich sehe, du siehst, er sie es sieht. Zamiana a na a umlaut. Przykłady. Fahren, laden, waschen. Fahren jechać, laden ładować, waschen myć. Ich fahre, du fährst, er sie es fährt. Ich lade, du lädst, er sie es lädt. Ich wasche, du wäschst, er sie es wäscht. I w liczbie mnogiej już nie będę czytała tych czasowników, odmiany tych czasowników, ponieważ odmieniają się regularnie. Zamiana e na i lub ie. Podałam tu przykłady następujących czasowników. Geben, dawać, sprechen, mówić, lesen, czytać. Czasownik geben i sprechen zamieniają się w ten sposób, że e zamienia się w i. Natomiast w przypadku lesen, czytać, e zamienia się na ie. W związku z tym mamy następującą odmianę. Ich gebe, du gibst, er sie es gibt. Ich spreche, du sprichst, er sie es spricht. I ich lese, du liest, er sie es liest. I jeszcze raz mowa w komentarzu o tym, że nie wszystkie czasowniki, które mają e w temacie, będą się zamieniały na i lub ie, ponieważ mamy tutaj przykłady rennen, gehen, denken. To są czasowniki, które są nieregularne, znajdziecie w tabelach czasowników nieregularnych, natomiast w czasie teraźniejszym odmieniają się regularnie. Ich renne, du rennst, er sie es rennt. Ich gehe, du gehst, er sie es geht. Ich denke, du denkst, er sie es denkt.
No i slajd, który na pewno Wam się przyda, jeżeli się przygotowujecie właśnie do sprawdzianu lub klasówki z czasowników nieregularnych. Tutaj się musicie zatrzymać, ewentualnie skopiować sobie tą tabelkę. Gwarantuję, że większość z tych czasowników na pewno pojawi się na sprawdzianie. Mamy geben, ich gebe, du gibst, helfen, ich helfe, du hilfst, essen, ich esse, du isst, tragen, ich trage, du trägst, nehmen, ich nehme, du nimmst. Nimmst będziemy pisać n, i, m, m, s, t. H zniknie, zamiast h napiszemy my. Halten, ich halte, du hältst. Fallen, ich falle, du fällst. Lesen, ich lese, du liest. Sehen, ich sehe, du siehst. Ich schlafe, du schläfst. Ich laufe, du läufst. Bo przypominam, a umlaut u czytamy jak oj. Waschen, ich wasche, du wäschst. Fahre, fährst. I ich treffe, du triffst. Jeszcze raz mamy tabelkę z przykładami i tu widzicie, jak się pisze, prawda? Czasownik nehmen. Ich nehme, du nimmst, er, sie, es nimmt. Przykłady tych czasowników, odmiana, to co powiedziałam przy poprzednim slajdzie, jak występują te zmiany, to tutaj macie te czasowniki jeszcze raz napisane. I teraz musicie pamiętać o tym, że to nie koniec problemu, bo czasowniki nieregularne mogą być również czasownikami rozdzielnie złożonymi i nierozdzielnie złożonymi oraz czasownikami zwrotnymi. Czasowniki nieregularne, które są rozdzielnie złożone. Zobaczcie, mamy fahren. Poznaliście, jest to czasownik nieregularny, a oprócz tego możemy zbudować z niego czasownik rozdzielnie złożony abfahren, co oznacza odjeżdżać. Der Reisebus fährt um 7 Uhr ab. Autokar odjeżdża o godzinie 7. Sehen, Fernsehen. Siehst du abends fern? Oglądasz wieczorami telewizję? Laden, einladen. Lädst du mich zur Party ein? Czy zaprosisz mnie na imprezę? Zwróćcie uwagę, że we wszystkich tych czasownikach przedrostek idzie na koniec w zdaniu, natomiast czasownik jest nieregularny. Fahren, fährt, sehen, siehst, laden, lädst. Czasowniki nieregularne, nierozdzielnie złożone, tak? Tamte były rozdzielnie, a teraz nierozdzielnie złożone. Znacie czasownik fallen, upadać, a teraz gefallen, podobać się. Er gefällt mir, on mi się podoba. Sprechen znacie, a teraz besprechen, omawiać. Besprichst du schon die Lektüre? Czy omawiasz już lekturę? Tragen, nosić. Vertragen, znosić. Wie verträgst du die Hitze? Jak znosisz upał? Czasowniki nieregularne, które są zwrotne. Mamy dwa przykłady.
Waschen może być też sich waschen. Wäschst du dich schon? Czy już się myjesz? Treffen, sich treffen. Triffst du dich heute mit mir? Spotkasz się dzisiaj ze mną? Prawda? Mamy się. Się się odmienia, dlatego dich, prawda? Jak zachowują się czasowniki nieregularnie w trybie rozkazującym? Otóż, co ciekawe, a umlaut straci umlaut i wrócimy do a. Przykłady. Schlafen. Du schläfst nicht. Ty nie śpisz. Widzimy, że jest to czasownik nieregularny, bo a zamieniło się w a umlaut, ale w rozkazie ten umlaut wykreślimy i będzie schlaf schon. Śpij już. Einladen. Du lädst mich nicht ein. Ty mnie nie zapraszasz. Lade mich bitte ein. Zaproś mnie. Laufen. Du läufst nicht. Lauf schneller. Biegnij szybciej. W pozostałych czasownikach, tu gdzie zamienialiśmy e na i albo e na i e, pozostanie właśnie ta zmieniona samogłoska. W związku z tym będzie gib, daj, nimm, weź, iss, jedz, lies, czytaj. Podsumowanie. W dzisiejszej prezentacji mówiliśmy o czasownikach nieregularnych. Jak wiemy, ta nieregularność jest widoczna w drugiej i w trzeciej osobie liczby pojedynczej dla zaimków osobowych du, er, sie, es. Zmiana ta polega na zamianie samogłoski rdzennej i zamiana może następować w takie sposoby, jak tu przedstawione na slajdzie. A na A umlaut zamieniamy, E na I i E na I, E. Zamiana samogłoski rdzennej, to co powiedziałam, dotyczy czterech zaimków osobowych du, er, sie, es. I w dzisiejszej prezentacji podałam również przykłady zdań z użyciem czasowników nieregularnych i omówiliśmy rozkazy z czasownikami nieregularnymi. Żegnam się z Wami. Na tym zakończyliśmy dzisiejszy wykład. Dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli chcecie sprawdzić swoją wiedzę, to zapraszam do rozwiązywania ćwiczeń na stronie niemiecki.co. Utrwalicie w ten sposób swoją wiedzę i zapraszam do innych wykładów z serii Angielski to mus, niemiecki Twój plus.